W ostatnich tygodniach wspólnie pokonali kilkaset kilometrów i wycisnęli kilka ton. Siłownia i boisko były dla nich drugim domem. Są już prawie jak rodzina, w której jednak musi być dyscyplina.
Jak mamy tam jakąś przerwę między treningami, czy, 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 czy w szatni siedzimy wszyscy razem, prawda, to staramy się jakiś tam miło spędzać czas, czy wyjść na jakąś kawę razem, porozmawiać i dotrzeć się, że tak powiem, jeszcze lepiej. I mam nadzieję, że nas nadchodzący czas również będzie równie udany jak ten, który minął.
To jest taki ważny aspekt, żeby, żeby ta drużyna funkcjonowała. No, zgrupowanie po to między innymi jest, żeby się dotrzeć, żeby między innymi oprócz boiska, także po, poza boiskiem, czyli w szatni się rozumieć, więc myślę, że to wszystko jest w stu procentach dotarte.
Jak stare dobre małżeństwo w G K S-ie Tychy czują się Daniel Tanżyna i Piotr Ćwielong. Bardzo szybko złapali wspólny język i to nie tylko na Twitterze.
Ulubione zajęcia na niedzielne popołudnie.
Stary, przecież rozmawialiśmy o tym, że już nie zadajesz tych pytań. <laughs> Kurwa, czubek.
Ale mam takie wpisane.
Yy, no co, no spędzam je z rodziną, tak, z dziećmi. To nie mamy za dużo czasu, sam wiesz o tym. Bo ty tylko w sumie śpisz i jesz, także yy, ja mam,
A tu byś, a tu byś się zdziwił.
ja mam trochę, wiesz, trochę więcej roboty, ale zaproszę cię kiedyś w niedzielę, wiesz, do mnie, także zobaczysz.
Na grilla?
O, no tak, tak.
Dobra. Fajnie, poszło nam.
To utniemy.
Poszło, wytniemy to.
Warto wyciąć jednak ten fragment z pucharowego spotkania z Kotwicą Kołobrzeg. Efekt współpracy na linii Pepe Dixon w najlepszym boiskowym wydaniu.
To było ładne. Bez szans po raz kolejny Marcin Michalak w osiemdziesiątej pierwszej minucie spotkania.
Tyszanie do startu sezonu przygotowywali się w Tychach oraz Grodzisku Wielkopolskim. Trenowali dwa razy dziennie. Tu maksymalne poświęcenie było widoczne na każdym kroku.
Jak tam, Maro? Ubrudziłeś się tylko, widzę, potarzałeś się po tym błocie. Wszystko w sieci?
Do sieci wpadały między innymi takie bramki. Worek z nimi w pierwszym sparingowym spotkaniu rozwiązał Adrian Łuszkiewicz. Pomocnik G K S-u Tychy w debiucie zdobył trzy bramki. Tyszanie pokonali Piasta Gliwice trzy do zera.
Nie spodziewałem się, że, że aż tak dobrze mi ten pierwszy mecz wyjdzie. No na pewno w następnych też gdzieś jakieś okazje do strzelenia były. Człowiek, no, nie udało się, ale spokojnie czekamy na ligę, czekamy na ten pierwszy mecz pucharowy, więc w pełni optymizmu.
W sparingach Tyszanie nie przegrali. Pokonali wspomnianego Piasta oraz Wartę Poznań. W pojedynkach z Zagłębiem Sosnowiec i Puszczą Niepołomice był remis.
No to co <clears throat> założyliśmy przed okresem przygotowawczym, wszystko wykonaliśmy w stu procentach. Na pewno tutaj duże zmiany zaszły W budowie zespołu na pewno dziesięciu, dziesięciu ludzi nam odeszło. Doszła grupa ambitnych, ambitnych zawodników, powiem nawet bardzo, na których bardzo liczymy w tym nadchodzącym sezonie. W naszym składzie też pojawiają się nowe twarze młodych, młodych zawodników, także też na nich bardzo liczymy.
Największym wyzwaniem dla sztabu szkoleniowego było zgranie zespołu, tym bardziej, że Tyszanie grają w nowym ustawieniu. W taki sposób trener Szatałow ustawił drużynę na spotkanie z Kotwicą Kołobrzeg. W obronie trójka środkowych obrońców, a po bokach Mańka i Abramowicz, którzy zagrali w roli tak zwanych wahadłowych.
Nie tylko dla G K S-u to było nowe ustawienie, również i dla mnie, ale e, trener nam jasno nakreślił nasze zadania i każdy stara się je wykonywać jak najlepiej. Dobrze Daniel powiedział, <laughs> piłka jest okrągła i trzeba się dostosowywać do tego, co trener od nas wymaga.
W takim ustawieniu w lidze gra jednak bardzo mało zespołów. W ubiegłym sezonie taki system preferował Drutek z Bytowia oraz Raków Częstochowa.
Już grałem chwilę w Dolcanie Ząbki, bodajże przez rok, <laughs> więc więcej niż chwilę, ale na pewno to jest fajne ustawienie, bo, bo dużo drużyn preferuje raczej grę z czwórką w obronie. Tutaj jest bardziej więcej okazji do, do y, rozwijania skrzydeł, więc a tutaj mamy naprawdę fajnych zawodników na bokach, więc myślę, że można coś z przodu fajnego wykreować.
Jednym z takich skrzydłowych jest Dawid Błanik. Dla pomocnika trójkolorowych będzie to kluczowy sezon. Od trenera Szatałowa na pewno dostanie jednak szansę na zaprezentowanie swoich umiejętności.
No ja myślę, że dla mnie to będzie taki, taki kluczowy sezon, ponieważ zostaje mi ostatni sezon młodzieżowca i później, później już może być różnie i mam nadzieję, że, że pokażę, co potrafię i, i będzie dobrze.
Transfery dokonane przez G K S Tychy w tym sezonie z optymizmem pozwalają spoglądać w przyszłość. W letnim okienku transferowym Tyszanie zakontraktowali dziesięciu zawodników. Dawid Abramowicz i Kamil Zapolnik przeszli do Tychów na zasadzie transferu definitywnego. Dużym sukcesem było także zakontraktowanie Ćwielonga, Bogusławskiego czy Biernata.
Powiedzieliśmy sobie przed zakończeniem poprzedniego sezonu, że wszystkie transfery, które będziemy przeprowadzać w klubie, będą niosły ze sobą określoną jakość piłkarską. To po pierwsze i po drugie też będą wprowadzać odpowiednią jakość w, w tej strefie szatni, która też, która też ma niebagatelny wpływ na wyniki drużyny. Jesteśmy, jesteśmy zadowoleni z dobrze wykonanej roboty. Po pierwsze to marka G K S-u i ta stabilność nie tylko w obszarze finansowym, ale też organizacyjnym. Ten stadion, który tutaj widzimy, oczekiwania kibiców, miasto. Myślę, że to w dużej mierze skłoniło zawodników do przyjścia. To po pierwsze. Po drugie, z pewnością też projekt sportowy, którym, którym ich zachęcaliśmy do tego, żeby przyszli. I też ta drużyna, no, Jakby w miarę upływu czasu kolejni piłkarze, czy transfery kolejnych piłkarzy były tym prostsze, że, że oni widzieli, jaka tutaj drużyna się buduje w Tychach, a są to osoby, które są ambitne i e, głodne, głodne walki, głodne sukcesów, głodne tytułów.
I spragnieni przede wszystkim rywalizacji w lidze. Przed sezonem cel został postawiony jasno.
Z pewnością mogę zagwarantować jedno, że nie będzie powtórki z ubiegłego sezonu. W każdym meczu chcemy prezentować odpowiednią jakość piłkarską, w każdym meczu chcemy wyjść ambitnie na murawę, grać swoje i zdobywać trzy punkty. Taki jest cel na każdy mecz. W każdym meczu chcemy grać o pełną pulę.
W tym muszą pomóc także kibice. Specjalnie dla nich przygotowaliśmy akcję Idziemy na rekord. Jeśli fani kupią trzy tysiące karnetów, każdy z nich otrzyma okolicznościowy szalik. Na inaugurację podopieczni Jurija Szatołowa trzydziestego lipca zagrają w Suwałkach, a pierwsze spotkanie przy edukacji zostanie rozegrane piątego sierpnia. Rywalem G K S-u Tychy będzie Stal Mielec.